I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus i w dzisiejszym odcinku widzimy się na Hellcase'iku. Dzisiaj z tysiąca dolarów spróbujemy, w ogóle zobaczymy, co da się zrobić za to tysiąc dolarów. Popróbujemy sobie na pewno dużo różnych nowych rzeczy na filmach. Także myślę, że będzie ciekawie, zapraszam do oglądania. No i zapraszam was do wzięcia udziału w konkursie, bo jest konkurs na koskę, do którego znajdziecie link w opisie. Jest sto osiemnaście osób, koska za sto sześćdziesiąt dwa dolarki, także no wbijajcie, bo zostało osiemnaście dni. A, więc wbijajcie, no, link macie w opisie, wszystkie wymogi też. E, no i jak coś wpłacacie, to polecam z moim kodem, bo e, z kodem Kebus dostajecie dziesięć procent bonusu do depozytu oraz darmowe dwa, e, oraz darmowe zero przecinek siedem dolara na start, jeżeli jeszcze nie graliście, czyli siedemdziesiąt centów totalnie za friko, więc no bonusy są naprawdę spoko. No i co? Dzisiaj no spory budżet, spory, nie powiem, że nie, więc sobie coś poświrujemy. Może zaczniemy sobie od Knife Life'a, tak wiecie, na rozgrzewkę. Pięć skrzyneczek, let's do this, let's get it. No i zobaczymy, czy może jakaś kostka na start. No niestety nie ma tak pięknie. Może się uda coś wypolować. Zobaczymy. Otworzymy sobie jeszcze pięć, no bo czemu by nie. No i zobaczymy, jak to tutaj pójdzie nam. Okej, okej. No szkoda, że nie Neon Revolution, ale no w porządku. Dobra, ostatnie pięć i sobie dzisiaj, no dzisiaj mamy, mamy budżet, żeby poeksperymentować. No chciałbym też coś fajnego. Może sobie coś wypłacę, zobaczymy. E, no dobra, tu chyba chociaż to będzie coś warte. Wow, sto dolców. Dobra, ej, dobra, mega oddało, mega oddało. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie się zaczyna ten odcinek. Um, dobra, Trending Cases. Okej. Tranquil Haven. Aha, niedostępne. No dobra. Okej. A co to? A, bo sold out są. Okej, okej, to ma sens, to ma sens. Best deals. No dobra, to sobie uderzymy w skrzynię min. E, oczywiście jakieś batelki dzisiaj sobie zapodamy, bo wiecie, że ja bardzo lubię grać bitwy. No i nie może się obejść bez oczywiście. Nie może się obejść. Okej, Electric Hive na pewno jest spoko dropem. Ouu! sto dwadzieścia osiem dolków. No i pięknie, mamy proficik. No to jeszcze cztery skrzyneczki. I lecimy sobie jakieś bitewki przygrzmocić, no bo czemu by nie? Kto nam zabroni dzisiaj? No w sumie nikt. Także co, lecimy na bitewki, nie? Nie ma co. Nie ma co, nie ma co, lecimy na bitewki, case battle, klikamy, create battle. Dodajemy sobie skrzynię. No i co? Co my sobie dodamy? No może... Może to. Może to. Może to, może to, może to. Um, I to. dwieście czterdzieści osiem dolków na dwóch graczy na razie. Na razie sobie, wiecie, tak na spokojnie zaczniemy, żeby... No rozumiecie, ja zawsze tutaj powoli. Znaczy dwieście pięćdziesiąt dolarów <laughs> to nie jest wcale spokojnie zaczęcie, no to jest tysiąc złotych. Ale no powiedzmy, że na dzisiejszy budżet jest to w miarę spokojne, ok?
Więc ciśniemy sobie. czternaście dolków na konto bota. No, pierwsza bitewka zdecydowanie yy, dla niego. No, druga, druga skrzyneczka też. Ale może trzecia, może tutaj te, te losy się nieco odwrócą. <laughs> No, może jednak nie. Może jednak nie. No, ale no nie ma co się załamywać, tak. Może gdzieś te ostatnie jakoś oddadzą. No tutaj nieco lepiej my. Ale zobaczymy, zobaczymy. Okej, Man of War. No tutaj znowu dla bocika. No i ostatnia skrzynka, o tu musiałby jakiś banger wypaść. Eee... O nie, kurczę, ale kawałkiem, serio. No dobra, to ciśniemy w te bitwy. Widzę, że dzisiaj jest potencjał. No ten banger ostatni był dobry. Tylko no niestety niewystarczający. Niewystarczający, widzowie. No ale trudno. Mówi się trudno, my się nie poddajemy dzisiaj. E, no i lecimy, uderzamy dalej. Tu sobie takie skrzyneczki poddajemy. No i damy sobie premkę. I damy sobie Majestica. Elegancko. Teraz nieco taniej, sto siedemdziesiąt dolków. Ale my sobie jeszcze dzisiaj pogramy, my sobie jeszcze dzisiaj przygrzmocimy, ta, bo nie ma co, no nie ma co. No dobra. Chciałbym to wygrać, nie ukrywam, może weźmy jakąś emotkę, żeby tutaj wszystko fajnie było. O nie! Co się zadziało? Kliknąłem w P dziewięćdziesiąt, sorki. Już wracamy do eleganckiego wyglądu. O, wyślemy diamencika. Jak macie premium, to właśnie macie takie, kurczę, fajne rzeczy. Uuu! Damn! No i to jest to. To jest mocny drop. To jest fest mocny drop. Elegancko, to mi się podoba, serio. Dobra, P P Bizonik. Okej, okej, nie najgorzej. Tu lecimy sobie dalej, elegancko. Okej. Okej, to jest naprawdę bardzo fajna bitwa. dwieście siedemdziesiąt siedem dolarów. No i to jest, to są liczby, które ja chcę widzieć. Yes, sir. No dobra. No to jak zostało nam czterysta dolarków, to chyba przygrzmocimy na taką mocarną bitewkę, co? Później sobie polecimy jeszcze na coś. Czemu by nie? No lecimy mocno. O, ile mocna, ale mocna bitwa. Człowieku. Człowieku. Dobra, czterysta pięćdziesiąt trzy. Uuu, człowieniu. No to by się przydało wygrać. Oj, to by się przydało wygrać fest. No dobra, dodajemy bota, no. Jak już dzisiaj z botami walczymy, to sobie powalczymy z botami. Come on. Chciałbym, chciałbym naprawdę, no to wygrać po prostu. Nie będę ukrywał. Nie będę ukrywał swoich emocji. Stresuje mnie to lekko. Nie wiem, czy to dobrze. No na razie jest tragedia. Nie będę ukrywał, no. Na razie jest tragedia. Po naszej stronie oczywiście. Tutaj no nieco lepiej, nieco lepiej, ale to, to dalej nie jest to, to dalej nie jest to, nie oszukujmy się.
No kurczę, come on. sto dolków różnicy, no to jest, to jest jednak sporo. To jest jednak sporo. Rzeczywiście to może odmienić jeden traf, no ale trzeba to trafić, tak? Także nie oszukujmy się. E, Okej, no tutaj nieźle, nieźle, ale no to nie daje nam prowadzenia, to nie daje nam prowadzenia, no zdecydowanie nie. Um, no tutaj znowu nieco lepiej, no i ostatnia skrzynia, no jest ciężko. Jest ciężko. Kurde, ta wupka sto dolków, no już byłem taki pełen nadziei. sześćset dolków, no gratuluję, e, internetowy uścisk dłoni oczywiście. E, no, no i mówi się trudno. Może pójdziemy sobie na kontrakt, bo są kontrakty i jest to naprawdę fajna opcja, ja ją mega lubię. Jakieś te tańsze skinki sobie pododajemy, no bo czemu by nie? Czemu by nie? E, no dobra, damy sobie na easy na razie, bo to jest pięćdziesiąt dolków, więc może sobie coś fajnego zgarniemy. U, Zeusa, widzicie? Są, jest w ogóle już Zeus na Hellcase'ie, także skin do Zeusa, więc to jest naprawdę spoczko. Dobra, dodajemy to, dwadzieścia cztery dolki, podpisujemy, sprzedamy sobie, no i jeszcze jakąś bitwę sobie przyszpącimy, bo wiecie, że ja te bitwy naprawdę lubię, więc sobie z tego skorzystamy. No i co, taką na koniec myślę, że ostatnią bitwę, no to damy taką mocną. Zagramy za te sześćset dolków, wóz albo przewóz, no ale wiecie, że ja, że ja lubię robić takie rzeczy, więc taką rzecz sobie zrobimy. No i tutaj już jakieś mocniejsze skrzynie, że tak to nazwę. Oj, może najfy nie. Może Onitaji i może... Ta, będziemy mieli jeszcze. Nie, na to nas nie stać. Na to nas stać. No dobra. Uff, no dobra. Okej. No teraz y, poczułem presję tego. <laughs> Poczułem presję, bo to, to już jednak jest sporo pieniędzy tak na jeden raz. Rozumiecie, o co mi chodzi, że jak już wchodzicie w bitwę, to już uderza to do mnie. Uff, no dobra. Proszę. Proszę, come on. Come on. No dobra. Na razie po dolarku, na spokojnie. Na razie widzę, że dokładnie... Okej, no prawie dokładnie, bo tutaj w StatTraku te same trafy chciałem powiedzieć. Okej, Sugar Rush, tak? A nie, Phoenix Blacklight. Okej, tutaj dla nas troszkę. Nie najgorzej, nie najgorzej. Okej, kill, conf kill confirmed. Dobra, no le lekkie prowadzenie, ale to naprawdę nie jest duże prowadzenie. No i tutaj je tracimy. Zdecydowanie tracimy. Tu musimy już jakie, jakieś bangery zacząć dropić. Uuu, dobre, to było dobre. Podoba mi się to. Podoba mi się to jak najbardziej. Uuu, uuu, no to już mi się nie podoba. To już mi się nie podoba, niestety. To już mi się nie podoba. No niestety. Dzisiaj nie udało się. No ale bądźcie ze mną w następnych odcinkach. Wrócimy silniejsi. Wbijajcie na stronkę, trzymajcie się i yo!